Witajcie, drogie panie. Dziś chciałabym się skupić na 5 rzeczach, których stylowe kobiety wystrzegają się w swoich garderobach. Ja nazywam się Róża Augustyniak, jestem stylistką, pracuję na planach produkcji reklamowych, filmowych, ubieram gwiazdy i indywidualnych klientów. Jeśli potrzebujesz pomocy przy metamorfozie swojego wizerunku czy w zakupach, czekam na kontakt od Ciebie. Przechodząc do tematu filmu, myślę, że jest wiele stereotypów na temat tego, czego stylowa kobieta nie powinna nosić i wśród tych rzeczy najczęściej powtarzają się leginsy i buty emu. Według mojej opinii wcale nie są to takie największe modowe koszmarki i muszę przyznać, że widziałam kilka całkiem znośnych stylizacji z udziałem czy leginsów, czy właśnie butów emu. Co prawda miały je na sobie modelki albo dziewczyny wyglądające na modelki, czyli wysokie, zgrabne, ze szczupłymi nogami, bo takie no, trzeba mieć, żeby pokazywać się z gracją w leginsach. No ale taka stylizacja leginsów z białym t-shirtem, ramoneską, sportowymi butami, nie widzę w tym nic złego. Często widuje się modelki, które przechadzają się właśnie w takim wydaniu i wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Tak samo jeżeli chodzi o buty emu. Jeżeli ten najkrótszy model emu, na przykład szary, połączymy z rurkami, jakimś fajnym, dłuższym płaszczem, to taka codzienna stylizacja myślę, że jak najbardziej będzie w porządku. To teraz przejdę do tych 5 grzechów modowych, które ja zauważam najczęściej i które najbardziej mnie drażnią wśród kobiet. A więc co jest na mojej liście? Na pierwszym miejscu na mojej liście są, drogie panie, ubrania pochodzenia, że tak powiem, niewiadomego. A mam tutaj na myśli ubrania pochodzące z różnorakich internetowych butików, które swój asortyment czerpią właściwie z jednego źródła, a występując później pod różnymi nazwami. Ja potem widzę jedną rzecz w jednym sklepie, w innym sklepie i robi się taki chaos. Nie zwróciłabym na to uwagi, gdyby nie to, że czasami moje klientki radzą się mnie, czy mają zakupić na przykład jakąś sukienkę I niby w porządku, taka sukienka, mówią, kosztuje 600 zł, no to cena jakby gwarantująca jakąś tam niby jakość i to jest właśnie taka sztuczka, czyli granie polityką wysokich cen, na którą trzeba uważać zdecydowanie, bo może się okazać, że taki zakup będzie nietrafiony i często się tak zdarza. W takich butikach bardzo dużo jest spódnic i sukienek i to właśnie na te elementy chciałabym zwrócić Waszą uwagę, bo bandażowe sukienki, czy bandażowe spódnice, czy falbaniaste, krótkie spódniczki, czy rozkloszowane spódnice wyglądają naprawdę niestylowo i to one najczęściej pojawiają się w internetowych butikach niewiadomego pochodzenia. Także tych rzeczy radziłabym się wystrzegać. Stylowa kobieta na pewno nie ma ich w swojej szafie. Podzielę się z Wami jeszcze swoją historią. Pewnego razu dostałam od jednej z firm, od takiego internetowego sprzedawcy sukienkę. Jeżeli chodzi o linię tej sukienki, była w porządku, natomiast co mnie zdziwiło i zastanowiło, to był zapach tego produktu, który był bardzo odpychający i niefajny. Ja oczywiście zapytałam kogoś, czy mi się może przypadkiem wydaje, albo nie wiem, jestem przewrażliwiona. No i no nie, stwierdziliśmy wspólnie, że jest to po prostu zapach taniego chińskiego materiału. Sukienka również nie była jakaś bardzo tania, bo kosztowała, nie wiem, 400 czy 500 złotych online. Mało tego, ta firma podawała, że funkcjonuje, można jej rzeczy kupić w jednym z takich fajnych showroomów koło Witkaca w Warszawie, co oczywiście sprawdziłam i oczywiście okazało się to bzdurą, także bardzo niefajnie. Także radzę uważać na zakupy w tego typu sklepach, jeżeli macie wątpliwość, czy daną sukienkę, spódnicę da się wystylizować fajnie, albo czy rzeczywiście jest warta swojej ceny. Możecie do mnie napisać na przykład na Instagramie, postaram się doradzić. Kolejnym modowym grzechem, troszeczkę w sumie podobnym i nawiązującym do poprzedniego, są, moje drogie panie, obszarpane jeansowe katany, kurtki oraz spodnie jeansowe z ogromną ilością dziur. I mówi to osoba, która chodzi na koncerty rockowe i ja również posiadam w swojej szafie spodnie z dziurami na kolanach, ale tych dziur są dwie.
Po jednej na każdym kolanie i to jest enough, to jest zdecydowanie wystarczająco, jeżeli chodzi o to, co może się zadziać w takim przypadku na dżinsie. Natomiast widziałam, że niezwykłą popularnością, zwłaszcza podczas letnich miesięcy, cieszyły się właśnie takie oversize'owe kurtki z mnóstwem przetarć, jakichś takich obszarpaństw. Nie wiem, skąd wzięła się ta moda, ale jest to bardzo mało stylowe i niefajne. Odradzam tego typu produkty. I tak samo jeżeli chodzi o panów, tym bardziej radziłabym minimalizować ilość przetarć, a właściwie u panów raczej bym z nich zrezygnowała, chyba że jakaś jedna, maksymalnie dwie dziurki przetarcia to wystarczająco zdecydowanie. Kolejnym modowym koszmarem, który często widzę, jest wykorzystywanie niewłaściwej biżuterii. Mam na myśli korale i biżuterię występującą pod postacią takich muszelek. Jeżeli chodzi o korale, to bardzo zdziwiłam się niedawno, kiedy przyszła do mnie młoda dziewczyna, bardzo atrakcyjna, żebym przygotowała dla niej jakieś stylizacje. Przyszła do mnie w koralach. Byłam zdziwiona. To naprawdę bardzo rzadko spotykane, żeby młode osoby nosiły korale i rzeczywiście tak bym radziła, aby zostało. Jeżeli nie macie 75 co najmniej na karku, to zostawcie korale w spokoju. Spokojnie możecie nosić taką fajną boho biżuterię złożoną z takich małych koraliczków, kryształków. To jest bardzo fajne, bardzo stylowe, bardzo takie lekkie i nonszalanckie. To jest super, natomiast duże korale, mimo tego, że jestem wielką fanką vintage i vintage biżuterię noszę na przykład pod postacią tego sygnetu, natomiast korale zostawmy babciom. Natomiast to, co ostatnio jest bardzo modne w miesiącach letnich, to biżuteria złożona z takich właśnie muszelek. I tego już kompletnie nie rozumiem, jak stylowa kobieta może wykorzystywać w stylizacjach służbowych, zawodowych biżuterię nawiązującą do wakacji w jakichś egzotycznych krajach. Naprawdę, to ja już bardziej akceptuję, nie wiem, tutaj taką opaskę z Openera czy z innego festiwalu. Natomiast noszenie takich muszelek przejdzie, ale na wakacjach, nie wiem, albo jeżeli rzeczywiście jesteśmy podróżnikami i możemy, i tacy po prostu jesteśmy, tak, i to jest element naszego DNA. Natomiast wykorzystywanie muszelek w stylizacjach codziennych. Kolejnym, czego wystrzegają się stylowe kobiety i o czym już troszeczkę wspominałam w poprzednim odcinku, ale powtórzę, bo to też często widzę, już ja zwracam uwagę, ponieważ kocham torebki. I jak wiecie, kobiety dzielą się na dwa obozy, fanki, psychofanki torebek, psychofanki butów. Ja jestem w tym obozie torebkowym i zwracam uwagę na torebki bardzo, bardzo bacznie. I drogie panie, stylowe kobiety nie noszą torebek oblepionych jakimiś złoconymi czy srebrnymi elementami, blaszeczkami, tymi okuciami, czy z tymi plakietkami wszytymi z nazwą logo. To nie jest stylowe, nieważne jakie to jest logo. To są często torebki, które możemy kupić tak naprawdę kolaboracje jakichś dużych marek z jakimiś producentami czy sieciówkami. To nie wygląda dobrze. Ja się cieszę, że popularne są torebki minimalistyczne, że dużo dziewczyn nosi chociażby torebki Zosi Chylak, czy marki Bałagan, czy Ani Kuczyńskiej, czy sieciówki takie jak Mango czy Zara. Mają również mnóstwo bardzo minimalistycznych i wyglądających na vintage torebki. Można też oczywiście, do czego zachęcam, zaopatrzyć się w torebkę vintage, na przykład lepszej jakości, bo jest to inwestycja i taka torebka nie traci na wartości, jest stylowa, podbija naszą wartość, myślę, jeżeli chodzi o pozycję taką zawodową, zdecydowanie robi dobre wrażenie, robi profesjonalne wrażenie, więc to jest coś, co jest z nami cały czas, więc warto dużo uwagi tutaj poświęcić właśnie torebce. Są też fajne outlety i sklepy vintage, gdzie można poszukać fajnej skórzanej torebki, która posłuży nam na lata, niż wymieniać co kilka miesięcy czy co sezon, bo zwróćcie uwagę, że takie torebki nieskórzane, czy nie z tej lepszej wegańskiej skóry, jak to teraz się sprawy mają, po prostu się tak wykruszają. Te rzeczy ze sztucznej, taniej skóry, z tego tworzywa się bardzo kruszą i później jest tylko nieprzyjemnie, kiedy trzeba sprzątać tę obkruszoną skórę, prawda?
I na końcu tej listy niestylowych rzeczy są, drogie panie, rajstopy grube, wzorzyste, na przykład w jakieś romby, w jakieś dziwne wzory kwiatowe. No nie. O tym też już wspominałam troszkę w poprzednim filmie, żebyśmy raczej starały się nosić, zwłaszcza że teraz ta polska zima, jesień na to pozwala, cieńsze rajstopy i inspirowały się takimi wzorami bardziej modowymi, czyli jakieś gwiazdeczki, kropeczki. Oczywiście jeżeli możemy sobie na to pozwolić, jeżeli nie jesteśmy paniami prezeskami, które nie mogą raczej w takim wydaniu się prezentować, chociaż kto wie, to zależy, ale po godzinach przecież wszystko nam wolno. Raczej radziłabym się inspirować na przykład tym słynnym modelem rajstop Gucci. Jest wiele fajnych, drobnych wzorków na cienkich rajstopach. One wyglądają bardzo fajnie i sprawiają, że stylizacja wygląda lekko i modowo. Natomiast te grube rajstopy we wzory, ja często widzę to na przykład panie w takich zawodach jak nauczycielki, one często tak, czy w biurach pracownice noszą takie rajstopy, gdzie jeżeli kobieta chce wprowadzić do swojej garderoby trochę ekstrawagancji czy takiego modowego szaleństwa, to może to zrobić inaczej, na przykład używając butów, jakiś motyw panterki czy węża, czy zrobić to grając dodatkami. Natomiast jeżeli chodzi o grube rajstopy we wzory, dałabym sobie z nimi spokój. To tyle, jeśli chodzi o modowe grzeszki, które najczęściej obserwuję wśród kobiet. Dajcie znać, co Was irytuje i co Wy uważacie za najmniej stylowe. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do kontaktu ze mną, na przykład na Instagramie. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was wartościowy. Zostawcie po sobie jakiś ślad.